Tak, to nowa sytuacja. Przede wszystkim dzisiaj musimy być przygotowani na to, że dziesiątki tysięcy uchodźców wojennych będą przy granicy polskiej, będą uciekać z Ukrainy przed bombami i rosyjskim ostrzałem. Musimy być na to przygotowani. Przy każdym przejściu granicznym musimy być gotowi do tego, żeby tworzyć ośrodki recepcyjne i tych uchodźców móc przyjąć. To kwestia współpracy między rządem, Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji, Ministerstwem Obrony Narodowej, ale także samorządami. Dzisiaj potrzebujemy dobrej, otwartej współpracy, wspólnego rozwiązywania problemów. Ta sprawa musi nas łączyć i jednoczyć. Tu nie ma różnic partyjnych i politycznych. Tutaj państwo polskie musi pokazać swoją skuteczność i determinację.
W związku z tym, jak pan ocenia konsolidację wszystkich sił politycznych w Polsce w tym względzie?
Na poziomie deklaracji, czy na poziomie uchwały Sejmu wszystko jest w porządku. Chodzi o to, żeby tak samo wyglądało to na poziomie współpracy, głównie między rządem a samorządem. My jesteśmy gotowi do tego, żeby angażować się w sprawę pomocy dla Ukrainy. Dzięki.